Patrzcie, jak cudnie słonko świeci. Jak słonko świeci, to wszystko się wydaje takie ładniejsze, czystsze, przyjemniejsze. I tutaj też tak jest. Fajnie było, gdyby mojego palucha nie było, nie? Oh. Słonko nam pięknie wyszło, pole wygląda cudnie. I ruderka też wygląda cudnie, prawda? Prawda. Idziemy jeszcze Wojtka zobaczyć, czy jeszcze grabi, czy już nie. Tylko pomału, bo tu mamy nierówności terenu. Jeszcze coś tam grabi. Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was na Ruderce. Mamy już styczeń nowego roku. Ja powoli nadganiam straty w kręceniu filmów, więc mam nadzieję, że lada dzień będę w miarę na bieżąco. Aktualnie zajmujemy się impregnacją, znaczy najpierw czyszczeniem i impregnowaniem belek. Następnie będziemy prostowali te belki, żeby przygotować je pod zrobienie podłogi na piętrze. Jak wiecie, może z wcześniejszych filmików, deski tam pościągaliśmy, bo deski były spróchniałe, były powyginane, popękane, więc niestety nie mogliśmy ich ponownie wykorzystać na podłogę, ale wykorzystamy je do innych celów. Chciałabym też poruszyć ważny temat, a mianowicie, czy nie lepiej byłoby, bo <laughs> jak zaczęliśmy nagrywać pierwsze filmiki, pojawiły się właśnie takie pytania, czy nie lepiej byłoby na przykład wziąć to, zburzyć i wybudować na nowo. To powiem Wam jakby po tym roku w sumie czasu, że może nie lepiej, bo nam zależało na tym, żeby to był ten stary dom, ale na pewno byłoby szybciej, szczególnie jeżeli wzięlibyśmy do tego ekipę. Bo pamiętajmy, że my remontujemy ten dom tylko i wyłącznie w soboty, bo cały tydzień pracujemy. Z ekip takich dodatkowych fachur, to korzystaliśmy z dekarza, no i korzystaliśmy z elektryka. Natomiast wszystkie pozostałe rzeczy robiliśmy sami, a mieliśmy tutaj roboty od cholery i ciut, ciut więcej, bo ściana nowa szczytowa, tynki, no wszystko, ściąganie polepy, tak? Tak więc jeżeli wzięlibyśmy sobie ekipę, budowlaną, mielibyśmy ładny teren, bo tutaj teren też mieliśmy taki zakrzaczony i ciężki, więc trochę nam zajęło ogarnięcie tego terenu, więc jeżeli wzięlibyśmy sobie ekipę, mielibyśmy ładną, małą działeczkę, to postawienie domu na pewno zajęłoby znacznie mniej niż remont naszego. Z tym się na pewno zgodzę. A co do kosztów? A co do kosztów, to powiem Wam szczerze, wydaje mi się, że dobrze sobie z tym radzimy, czyli jesteśmy poza budżetem, bo to nie ma co się oszukiwać, że nie, bo ceny tak poszły do góry, że ciężko by było być w budżecie. O, jak mnie tutaj razi słonko. Jesteśmy poza budżetem, ale nie aż tak, jak wydaje mi się byłoby przy budowie domu. Natomiast wiecie, co ja mogę powiedzieć, skoro nie budowałam. To jest pierwszy dom, który remontujemy. Czy ostatni czas pokażę, więc tyle o kosztach. No i co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Zaraz się ustawię trochę lepiej, bo naprawdę tak mnie razi słonko, że ciężko mi <clears throat> kręcić. Idziemy sobie, idziemy sobie. Tu, o, tak będzie lepiej, tak będzie lepiej. O, mam jakiegoś spacerującego pana po polu, nie wiem, co on tam sobie spaceruje i szuka. Zaraz Wam pokażę. O, tam gdzieś jest. Dobra, i wracając do tematu, to my dalej remontujemy, dalej działamy, jeszcze mamy siły, jeszcze mamy energię. Stodoły nie ruszyliśmy, tak więc parę rzeczy nie udało nam się zrealizować w zeszłym roku. Między innymi nie udało nam się zburzyć części stodoły, a planowaliśmy zburzyć, zaraz wam pokażę, o tą część. Tak chyba będzie, o. Tą część planowaliśmy zburzyć, bo ona już nam się sypie, no ale nam się to nie udało, więc dalej stoi. Czasami z tymi starymi budynkami jest tak, że się wydaje, że już się wali, a to stoi, stoi, jak zaczyna się rozbierać, to ja muszę pomału, zaczyna się rozbierać, to się okazuje, że to nie takie hop siup, bo kiedyś budowali dość solidnie. Na przykład nasze ściany w domu mają no różnie, od 55 po 70 grubości, no a teraz się buduje 24, nie? Co nam jeszcze zostało do zrobienia? Zostało nam... <laughs> W ogóle co to za tekst? Co nam zostało do zrobienia? Zostało nam milion rzeczy do zrobienia. Natomiast w chwili obecnej jesteśmy jeszcze na etapie gdzieś tam kończenia ogrodzenia siatki leśnej, więc musimy okorować słupki. Też to idzie dość opornie, dębina mocno nam wyschła, więc ja sobie z tym radzę tak se powiem Wam, Wojtek radzi sobie lepiej, ale mi to idzie opornie. Dobra, zabieram Was teraz do ruderki i pokażę, jak to wygląda.
No i tak, trzeba by było wejść na drabinę i zaimpregnować belki, ale jest mały problem, ja się cholernie boję. I teraz już były podjęte dwie próby, ale nie wiem, czy coś z tego będzie, czy nie będzie. Muszę sprawdzić. W piecu się pali, więc zaraz będzie cieplej. No i co? Podejmujemy próbę, nie?
Dzień dobry Państwu.
<laughs> Dzień dobry Państwu.
Jak sobota, to sprzątanie na Ruderce.
Tak, jeszcze jakbyś miał okulary, to już w ogóle byłoby super.
Kochanie, jakiegoś wściekłego pilarza mamy.
No. Gdzie masz te dąby bielony? A tu? <laughs> To tym wapnem, tak?
Co wiecie, no ale no, raczej olejną by chyba tak spuchło, ale...
No mi się wydawało, że to była olejna tutaj, Wojtek, a nie wapno, bo wapno to by ci inaczej wyglądało. Ale tu rzeczywiście efekt fajny.
No też by tak schodziło, więc nie wiem co to do końca. Jeszcze się to...
Ale schodzi.
Nie, to jest schodzi tak.
No, kurzy się jak cholera. Dobra, ja idę po ten impregnat, zobaczymy, może coś z tego wyjdzie.
Ładnie to wygląda.
No ładnie. Dobrze, jesteśmy na górze i co wam mogę pokazać? Mogę wam pokazać, że były tak krzywe nasze belki, że trzeba było wypoziomować tutaj sobie laserem. Wypoziomowaliśmy. No i ponabijaliśmy, a dokładnie Wojtka tata nam to zrobił, ponabijał deski po dwóch stronach, wyrównał to. I teraz na tym będziemy dopiero przybijać płytę OSB. A tu jest Wojciech, który czyści belki ręcznie. A dlaczego czyści ręcznie?
Bo kupił...
<laughs> Bo agregat nam znowu nie działa. To jest niekończąca się historia, no ale ręcznie pięknie mu to idzie. Więc spoko, bo to jest na razie takie, wiecie, przeczyszczenie, żeby zaimpregnować belki tylko. A takie docelowe czyszczenie belek to będzie tych, które są pod spodem, bo je zostawiamy odkryte, więc tak to wygląda aktualnie. Nastąpiła zmiana, czyli Krystyna wlazła na rusztowanie, bo jest troszkę bardziej stabilniejsze i większe niż ta drabina. Więc ja się biorę za czyszczenie belek, a Wojtek się bierze za impregnowanie. Tak to się prezentuje z góry. O! Pokażę Wam, jak wyglądają belki i co my dokładnie czyścimy. No to patrzcie, jakie tutaj są w zakamarkach brudy. O!
To wszystko trzeba czyścić. I najpierw zamiatamy standardowo, a później mamy taką szczotkę drucianą i robimy, no wiadomo, że nie tak pitu pitu, nie chcę, <laughs> żeby mi do aparatu naleciało, ale jedziemy tutaj. Więc ta belka została do połowy, no i później się muszę sobie rusztowanie przesunąć i dalej robimy. A Wojciech, o proszę, na drabinie jedzie z pędzlem. Impregnacja się odbywa. Tu już widzę zaimpregnowane ta część. I teraz ta. Pięknie. A ja przesuwam sobie rusztowanko i działam dalej. A co pan robi? <laughs> Co to za święcenie desek? Wojtek.
A kiesz, kurwa, dusze nieczyste z tych belek.
Czasami dobrze podglądnąć, co ten Wojtek robi. Miał impregnować belki, a on je święci.
Nie wolno już.
Dobra. Widzicie, tu jest jeszcze resztka gliny.
To są tajne technologie i mi nie wolno pokazywać.
I to trzeba teraz wziąć szczotkę i...
Ja to kiedyś tam papę zrobię.
Dobrze, dobrze. Tak wygląda przed czyszczeniem.
Później w internetach będą.
Zaraz Wam pokażę jak po. Cicho bądź, bo tutaj kręcę. Ja tu serial oglądam.
A.
Maurycy. I tak wygląda wyczyszczona beleczka. To oczywiście, o, Wojtek coś tam się patrzy. <laughs> I to jest wyczyszczona tylko i wyłącznie szczotką drucianą. Więc, a poza tym tej części nie będzie widać, więc my to tak powierzchownie czyścimy, no ale różnicę na pewno widać. Powiem Wam, że idealna pora na okurowywanie słupków, czyli zima minus, nie wiem, 3-4 na zewnątrz, więc zimno jak cholera, ale mam herbatę, więc łyk herbaty i się biorę za pracę. O Jezu. O, nic tak nie smakuje jak herbata z miodem i cytryną. Chyba jeszcze z cynamonem. W sam raz. Dobra. Koniec gadania. Koniec gadania, moi mili. Bierze się, Krystyna.
Jak się robi, to nie czuć, że zimno, nie? Gorzej jak się <laughs> stanie.
Stanie.
No.
Momentalnie właśnie czuć.
Robimy ognicho, jak widzicie.
Się nie chce palić.
Na większą ekipę. I się bardziej dymi niż pali, ale Wojtek dzielnie walczy. O, cicho, tylko żeby ci się but nie zajął. Tak więc po pracy zasłużona kiełbasa będzie. O, zobacz, Wojciech, rozpaliło ci się. Strasznie masz okurzoną kurtkę, tak jak zresztą ja. O, tak to bywa.